Coraz częściej pytacie, jak przytyć na stylu niskowęglowodanowym i keto, nie tylko schudnąć, ale przytyć. I o tym właśnie ten film.
No bo że schudnąć to już wiemy, że styl życia niskowęglowodanowy jest idealnym, najskuteczniejszym, patrząc na badania naukowe te najwyższej jakości, stylem życia po to, żeby schudnąć. Ale zdarza się tak, że chudniecie, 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 chudniecie i żeby, jak to niektórzy wam mówią, żebyście nie zniknęli, zależy wam, żeby przybrać te kilka kilogramów. I teraz tu zaczyna się... Yy, chciałem powiedzieć, tu jest pies pogrzebany, mój pies pogrzebany.
Ja myślę, że mm, trzeba sobie wziąć pod uwagę pewne okoliczności. No słuchajcie, zakładam, że każda z osób po tamtej stronie kamery, która chce przytyć, no to chcesz przytyć nie niezdrowo, chcesz przytyć zdrowo i domyślam się, że chcesz mieć prawidłową budowę, budowę ciała, mianowicie większość tkanki mięśniowej, ale nie za dużo tkanki tłuszczowej. No tak czy nie?
Ja też sobie nie wyobrażam tego, że chudniesz, zmniejszasz ryzyko chorób sercowo-naczyniowych i nagle mówisz, a może bym przytył, a może bym przytył i znowu to ryzyko wzrasta. Dlatego w tym filmie powiemy Tobie, jak zdrowo przytyć i co to znaczy zdrowe tycie, no bo mamy wrażenie, że zalecenia, które daje się osobom z niedowagą na tak zwane zdrowe przytycie, no nam się nie za bardzo podobają.
Mam w głowie taki obraz zawodników sumo, którzy do zawodów też muszą tyć odpowiednią ilość, no bo muszą ważyć też powyżej odpowiedniej wagi. No i takiemu zawodnikowi, który musi mieć potężną ilość tkanki tłuszczowej, no to doradzałbym faktycznie jedzenie potężnej ilości węglowodanów i raczej bym mówił mu, słuchaj, skupiaj się na tych węglowodanach nieprzetworzonych, czyli na przykład w dużej ilości owoce, w dużej ilości na przykład ziemniaczki, w jakieś kasze i na pewno w ten sposób nadmiar węglowodanów, czyli po, wy, po wyczerpaniu możliwości wątroby do kumulowania tam glikogenu, zostałby nadmiar glukozy przerabiany w tkankę tłuszczową, która by gdzieś tam odkładała się w ciele, ale też w wątrobie. No tu bym zaznaczył, że masz ryzyko, że jeżeli coś pójdzie nie tak, to będziesz miał też oprócz stłuszczonego ciała, stłuszczoną wątrobę i prawdopodobnie problemy zdrowotne.
No ja bym ewidentnie takiemu sumoce, sum, sumace, sumicie, sumowi do, dodał jeszcze, że korzystaj z życia, to może być twój ostatni turniej sumitów, bądź też sumów.
Sumowi.
Także może przeskoczmy teraz w te takie na poważnie, co zrobić, żeby przybrać tej zdrowej masy ciała, a nie być sumitą sumem.
No to, no to no zadajmy sobie pytanie, co to jest ta zdrowa masa ciała. No zdrową masą ciała bezwzględnie jest tkanka mięśniowa. To jest mięcho, to jest soczyste mięcho, które widać w postaci chociażby bicepsów, które...
A mam troszkę mniejszy, bo ostatnio słabo ćwiczę.
No właśnie i zaraz do tego przejdziemy, do ćwiczeń, do, do klatka piersiowa, no i kaloryferek na brzuchu, który też jest kaloryferkiem mięśniowym. No to, no to w takim razie wejdźmy w fizjologię. W jaki sposób spowodować, żeby w stylu niskowęglowodanowym, często w połączeniu z I F M, przybrać zdrową masę mięśniową?
To ja bym powiedział tak. Punkt numer pierwszy. Spożywaj odpowiednią ilość białka, czyli aminokwasów, bo to mięśnie zbudowane są przecież z białka, z aminokwasów. To jest najważniejszy punkt według mnie.
Zdecydowanie. No to skupmy się w takim razie na białku. W kontekście umieszczę to, bo za każdym razem jak słyszę o białku, to też mam w głowie te pytania od wielu osób, które słyszały gdzieś tam te mity, które ciągle gdzieś ciągną się za tym stylem niskowęglowodanowym, że przecież białko uszkadza nerki. No wiemy już ponad wszelką wątpliwość, nie ma badań, które udowodniłyby tą bzdurę, że białko nawet w dużych ilościach u zdrowych osób uszkadza nerki. Wręcz coraz więcej badań, które mówią, że w przewlekłych chorobach nerek u cukrzyków wycofanie cukrzycy czy poprawa jej kontroli polepsza funkcję nerek nawet przy ilości średniej łamanej na duże. No to ten zakres białka, który tutaj jest dosyć ważny.
To mów dalej, a ja powiem potem o jedzonku i co to znaczy białko tak naprawdę.
No to my, my zakładamy, że dobrze skonstruowany styl niskowęglowodanowy keto, słuchajcie, nie opiera się na tłuszczu. Kiedyś faktycznie ponad sto lat temu opracowano styl niskowęglowodanowy czy keto do leczenia lekoopornej padaczki. Tam kazano jeść osiemdziesiąt procent tłuszczu, dwadzieścia procent węglowodany białka. Generalnie białko uważano za szkodliwe. No ale mm, y, nauka ewoluuje, styl życia ewoluuje i przez nas skonstruowany styl jest tak naprawdę oparty na e, ograniczaniu węglowodanów, to wiecie, ale też białko. Dolna granica, czyli dla takiej osoby, słuchajcie, no, która z jakiegoś powodu nie może się ruszać, nie może, nie jest aktywna yy, i tak dalej, i tak dalej, to jest jeden dwa. To jest takie, takie minimalne minimum. I teraz idziesz, yy, aktywność, większa yy, masa mięśniowa, to jest jeden przecinek sześć na kilogram masy ciała i tej docelowej, słuchajcie, gram na kilogram masy ciała.
Mówisz o gramie.
I u takich sportowców aktywnych, atletów, którzy ciągle ćwiczą intensywnie, to, no to to białko musi proporcjonalnie się zwiększyć nawet do dwóch przecinek dwóch gram na kilogram masy ciała tej, którą chcesz osiągnąć, czyli w tym przypadku no, idziesz do góry, czyli chcesz mieć siedemdziesiąt kilo, bo ważysz sześćdziesiąt pięć, czyli chcesz przytyć, jak no taki jest cel tego filmu, no to siedemdziesiąt razy dwa i dwa, jeżeli zamierzasz faktycznie intensywnie ćwiczyć oporowo przez najbliższe miesiące. No tak trzeba obliczać ilość białka.
No to wiesz już mniej więcej ile tego białka, a co to znaczy białko według mnie i według Łukasza? To trzeba zdać sobie sprawę, że najlepszej jakości białkiem jest bezwzględnie i jednoznacznie białko zwierzęce. Białko zwierzęce To wszystkie niezbędne aminokwasy, które są potrzebne do zdrowego życia, tak, ale do tego, żeby przybrać zdrową masę mięśniową, czyli dobrej jakości mięsko, czyli dobrej jakości jajeczka, czyli dobrej jakości rybki. To wszystko sprawi, że dostarczysz odpowiednią ilość białka, które będzie wbudowywać się i tworzyć przecież tkankę mięśniową.
No to jeżeli już dostarczysz odpowiednią ilość białka do Twojego organizmu, no to przechodzimy do punktu drugiego, który się nazywa ćwiczymy oporowo.
Czyli punkt pierwszy.
Co to znaczy ćwiczenie oporowe? Ćwiczenie oporowe to jest takie stymulowanie mięśni do rozwoju, do namnażania, do regeneracji, czyli to jest takie wyjście ze strefy komfortu, które da jasny sygnał Twojemu organizmowi, że kurczę, jeżeli nie zacznę budować mięśni, jeżeli nie zacznę tworzyć większych i silniejszych włókien mięśniowych, no to po prostu umrę albo podczas walki ze zwierzem zginę, a nie o to chodzi.
No właśnie, ta walka ze zwierzem to walka oczywiście z chorobami metabolicznymi, a co do y, tych ćwiczeń, o których mówisz, to to zobaczcie, ćwiczenia oporowe to jest sygnał twojego organizmu w kierunku białka, żeby zaczęło się wbudowywać tam, gdzie należy. No nie ma wbudowywania się białka tam, gdzie trzeba, jeżeli nie dostarczysz sygnału. Czyli jeżeli ćwiczysz oporowo i dostarczysz sygnał do mięśni yy, kończyn dolnych, na przykład do czworogłowego uda, jeżeli ćwiczysz właśnie oporowo te partie mięśni, to organizm to białko, które zjesz, wychwytuje, generalnie rzecz biorąc, nie wnikajmy w szczegóły, i transportuje te aminokwasy tam, gdzie y, słyszalny był sygnał do wbudowywania się białka w dane partie mięśni.
Ja, ja lubię e, um, używać takiego porównania, że to jest tak jak budowanie, budowanie domu, albo można powiedzieć odbudowywanie domu po wichurze, no bo jedna ściana po takim intensywnym wysiłku jest zburzona, no to trzeba wziąć te cegiełeczki, czyli te aminokwasy i dobudować tą ścianę, może grubszą, może większą, może lepszą, no bo ten trening oporowy to jest takie, takie no w cudzysłowie zburzenie tej ściany i stawiamy tą ścianę mocniejszą.
To aż tak trudne? Mhm. Tak, i warto jeszcze wspomnieć o ilości posiłków. Wiecie, że nie jesteśmy zwolennikami częstego jedzenia, no to jest aberracja, poplątanie z pomieszaniem yy, i jesteśmy zwolennikami dwóch, maksymalnie trzech posiłków. Generalnie wsłuchujesz się w swój organizm. Wielu z Was przecież jest na takim etapie yy, hormonalnym, że potrzebujecie jednego lub dwóch posiłków dziennie. Ale yy, to się sprawdza bardzo dobrze w odchudzaniu. Jeżeli chciałbyś, chciałabyś przybrać na masie mięśniowej, czasami trudno będzie dostarczyć odpowiedniej ilości białka w jednym lub w dwóch posiłkach, dlatego przez ten okres czasu, kiedy ćwiczysz oporowo, Prawdopodobnie będziesz potrzebować trzech białkowo-tłuszczowych posiłków po to, żeby te mięśnie, masę mięśniową szybciej i sprawniej budować.
I jeszcze pamiętajcie, ciągle odnośnie ćwiczeń oporowych.
Właśnie.
Skończmy z mitem, który mówi, że masz ćwiczyć codziennie na siłowni, używając różnych skomplikowanych sprzętów, bo inaczej nie zbudujesz tkanki mięśniowej. Nie, ten mit już dawno jest obalony. Wręcz bardzo często widzimy poprawę u pacjentów, którzy stosują trening oporowy raz, maksymalnie dwa razy w tygodniu i to takie intensywne sesje treningowe wystarczą do tego, żeby budować masę mięśniową. Ale uwaga, bardzo ważne jest, żeby no wbrew temu, co wiele lat nas uczono, kurczę, ta, ta wiedza taka stara, która ciągle jakby przechodzi z pokolenia na pokolenie, te powtarzane trochę takie bójdy na resorach oparte na starej nauce, no, które mówi, że ćwiczmy e, mm, ruchy izolowane, czyli na przykład jak ktoś ma bicki, zróbmy bicki, no to walmy tego bicka, albo róbmy teraz, nie wiem, triceps, róbmy, no słuchajcie, to, to nie jest zbyt dobry pomysł, żeby zwiększyć zdrową masę ciała. Róbmy partię mięśniowo, róbmy ćwiczenia złożone, stymulujące więcej włókien mięśniowych niż ćwiczenia izolowane. Raczej kupcie sobie gumy oporowe i e, ćwiczmy wiele partii albo od razu jedną i drugą partię, niż, niż masz na przykład dzisiaj walić bicek, jutro walić klatę, a pojutrze walić pośladkowy mniejszy lub większy.
No a na koniec tego filmu mam dla Was zadanie. Wykonajcie najprostsze ćwiczenie oporowe, czyli walnijcie w kciuka, bo wtedy bezduszne algorytmy YouTube'a podeślą ten film potrzebującym. I weźcie tam, jeżeli macie w ogóle ochotę, zasubskrybujcie kanał.
I pamiętajcie, słuchajcie też o tym, że jak już zasubskrybujecie kanał, to oprócz tych głównych zasad zdrowego przybierania ciała nie unikniecie tematu wyspania się, nie unikniecie tematu stresu, który trzeba mieć pod kontrolą, nie unikniecie tematu dobrego nawadniania się, ale też dobrej jakości snu siedem do dziewięciu godzin. No przecież mięśnie i organizm regeneruje się właśnie w trakcie snu. Bez tego też nie, nie przytyjecie zdrowo, generalnie nie będziecie czuć się zdrowi.
Rozgadałeś się, no to na razie.